W tym odcinku mamy dla Was propozycję na weekendowy wypad do granicznego czeskiego miasta leżącego tuż przy granicy. Jest tu co zwiedzać, gdzie spacerować, jeździć rowerem, a po wszystkim odpocząć przy kuflu w tradycyjnym czeskim piwowarku.
W kwietniowy weekend zawędrowaliśmy do leżącego nieopodal Jastrzębia-Zdroju czeskiego miasta Karvina. Karvina leży tuż przy granicy z Polską. Centrum miejscowości od granicy dzieli 3,5 km, a od Cieszyna 17 km. Prawa miejskie nadano miastu w 1327 roku jako znaczącemu ośrodkowi rzemiosła i handlu. Zatrzymaliśmy się na rynku w przytulnym, kameralnym pensjonacie Aldo, gdzie recepcjonistą jest sam właściciel, który serwuje też smaczne śniadania. Dzisiejsza Karvina to 55 tysięcy mieszkańców, Czechów, Słowaków oraz Polaków. Sercem miasta jest rynek Masaryka. To tutaj koncentruje się życie towarzyskie mieszkańców. W centrum rynku znajduje się zabytkowa fontanna. Odlaną z żelaza fontannę postawiono tu w 1900 roku. Wykonawcą był Georg Wirth z Wiednia. Fontanna ma 5 metrów wysokości. Lwie głowy wokół czaszy pełnią rolę rzygaczy, a morki reprezentują cztery pory roku. Szczyt fontanny wykonany jest w postaci złotej róży.
Najstarszą zachowaną pamiątką na terenie miasta jest kościół Podwyższenia Krzyża Świętego. Początki kościoła sięgają końca XIII wieku, kiedy to założone zostało Księstwo Cieszyńskie. Było to za władzy Mieszka z dynastii cieszyńskich Piastów. Podczas badań w kaplicy Świętego Mikołaja zostały znalezione gotyckie malowidła. Na głównym ołtarzu umieszczony jest na dużym płótnie ukrzyżowany Chrystus, a nad nim obraz Boga Ojca. Autorem jest profesor Uniwersytetu Wiedeńskiego. W latach 2006-2012 kościół przeszedł generalny remont, zarówno wnętrza, jak i dachu oraz elewacji. Zaraz obok kościoła i rynku stoi pięknie odrestaurowany zamek Frysztat. Przed zamkiem pomnik prezydenta Czech Tomasza Masaryka. Obecnie w zamku mieści się muzeum, w którym można zobaczyć eksponaty należące do rodu Lariszów, ostatnich właścicieli.
Na tyłach zamku rozciąga się rozległy pałacowy park z wieloma rzadkimi okazami drzew oraz licznymi trasami spacerowymi i rowerowymi. Jedną z nich docieramy do rzeki Olzy, gdzie stoi ciekawy zabytkowy most łukowy z elementami neobarokowymi. Za mostem rozciąga się teren rekreacyjny, który powstał tu po rekultywacji terenów pokopalnianych. Po odstawieniu rowerów dzień kończymy w tradycyjnym czeskim piwowarze, gdzie koniecznie do piwa trzeba spróbować utopenca lub hermelina.
W następnym dniu wybraliśmy się na przejażdżkę do pobliskiego Cieszyna. W Cieszynie odwiedziliśmy czeską część miasta, gdzie spoglądamy na tamtejszy ratusz oraz pusty i nieco senny rynek. Ostatniego dnia przyszedł czas na trasę, która była pretekstem, dla którego odwiedziliśmy te strony, czyli żelazny szlak rowerowy, po czesku żelezna cyklostrada. Kierujemy się w stronę Polski. Żelazny szlak rowerowy jest łatwy, więc poradzą sobie z nim nawet mniej zaawansowani rowerzyści.
Ułożony jest w formie 54-kilometrowej pętli. Koncepcja szlaku powstała w oparciu o przebieg dawnej trasy kolei Kraków-Wiedeń.